Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota na maj dwa tysiące dwudziesty trzeciego dla wagi. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest zdrowie. Wisielec. Uczucia. Pięć mieczy. Praca i finanse. Królowa mieczy. Rodzina i przyjaciele. Królowa kielichów. Czego nie widzisz? Królowa monet. Niemiłe w tym miesiącu. Czwórka buław. Miłe w tym miesiącu. Dziewiątka buław. Dołożę kartę. Kapłanka. Zdrowie, wisielce. Na tym polu należy zwrócić uwagę na infekcję i depresję. Uczucia, piątka mieczy. Na tym polu może być ostro. Mogą pojawić się nieporozumienia czy zachowanie niezgodne z etyką. Możemy spotkać się z fałszywymi obietnicami. Trudno nam będzie wybaczyć. Możemy spotkać się z oskarżeniami, z oszczerstwem, grubo. Również możemy poczuć, że jesteśmy z innej bajki niż strona przeciwna. Możemy poczuć się dotknięci, urażeni. To może być trudny czas w związku czy w rodzinie. Praca i finanse, Królowa Mieczy. Na tym polu jest lepiej niż w uczuciach. Możemy mieć dobrą kondycję finansową. Uporządkujemy sprawy zawodowe i finansowe. Niektórzy dostaną awans, nagrodę. Tutaj nie ma żadnej improwizacji. Jest praca i ją dobrze wykonamy. Nasze sprawy finansowe, zawodowe są na tyle zaawansowane, że nie wymagają szczególnej uwagi i naszej silnej woli. Będziemy grać zgodnie z zasadami. Rodzina i przyjaciele, Królowa Kielichów. Pomocna będzie kobieta. Może wstąpić w nasze życie jako postać matki, przyjaciółki. Jest dobrym doradcą i opiekunem. Możemy poczuć bezpieczeństwo emocjonalne, silną więź z drugą osobą. Zostaną podjęte dobre decyzje dzięki intuicji. Tutaj jest jakaś niesiona pomoc.
Czego nie widzisz? Królowa monet. Nie widzisz stabilności finansowej, bezpieczeństwa finansowego. To też jest spotkanie kobiety o dobrym sercu. Również możesz nie widzieć czyjejś manipulacji. Również możemy dążyć do celu z dużą determinacją. Albo ktoś będzie szedł do celu z dużą determinacją. Jesteś osobą lubianą, która wzbudza sympatię otoczenia. Niemiłe w tym miesiącu. Czwórka buław. Niemiłe może być to, że nie uwolnimy się od przeszłości, od lęków. Pospiesznie będziemy działać. Działaj wolniej. Silne wpływy z przeszłości oddziałują na naszą teraźniejszość. Mogą również pojawić się konflikty rodzinne. I również należy zwrócić uwagę i pomyśleć, że konkurencja nie śpi. Miłe w tym miesiącu. Dziewiątka buław i kapłanka. Postawimy czoła nowym sytuacjom. Postawimy czoła starym problemom. Powróci, powróci zaufanie. Wcześniej mogliśmy być czujni jak ważka, a teraz do tego zdystansujemy się. Również coś odpuścimy. Postawimy granice. Postawimy granice osobiste. Zdobędziemy doświadczenie. Tutaj będzie duży hołd dla swojej przeszłości. Niektórzy dostaną wsparcie lub pomoc od mądrej kobiety. Również postawimy na swój rozwój osobisty. Korzystne będą rozmowy. Również pojawi się duża świadomość i otworzymy się i otworzymy oczy na pewne sytuacje. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.